Siemano! Z tej strony xsszot, a dzisiaj zagramy sobie w Notoriety Payday Experience 2. Właśnie, co się stało? Zmieniłem program do nagrywania. Przez co teraz będzie lepsza jakość. I mam taką fajną ramkę. I aktualnie mnie widzicie, tak? Ale teraz już widzicie mnie i gierkę. Dzisiaj sobie znowu pogramy w Payday. Sobie obrabujemy nową rzecz. Myślę, że sobie obrabujemy. Myślę, że możemy sobie ukraść Bank Północny. Może być. Czekajcie. O, dobra, dobra. Nie, ta muzyka jest za głośna, musiałem ją po prostu wyłączyć. No to bank. Tylko dla znajomych. Lecimy. To jest dopiero taki pierwszy eksperymentalny, więc jak nie będzie coś działać, to w następnym się postaram, żeby to już działało. Żeby gra nie była za głośna. Ja dopiero się uczę z tym programem, spokojnie. <laughs> Ojej, nie chcę. Jakiś Manuel mnie zaprasza. <laughs> Dzisiaj byłem dopiero półtorej godziny temu tak naprawdę wróciłem z PGA. O jeny. Okazało się, że gra Call of Duty Modern Warfare, którą kupiłem na PGA, ma tylko język niemiecki a ja nie umiem niemieckiego, więc teraz kupuję z Allegro za 15 zł tą samą grę, tylko że na język angielski, a za tamtą przepłaciłem 40. Ojej, a się skapnęliśmy chyba tam dopiero w pociągu, że tam jest język niemiecki, więc już było po ptakach, można powiedzieć. <laughs> Ojej. Muszę to zrobić jak najciszej, żeby nie było zbyt dużo policji. Co jeszcze bankomat będzie dodatkowy hajs? Halo? Możesz skakać w trybie obudowy? Co jest? Nie mogę się ruszać. <laughs> O! Kurde. Weź wiertarkę z parkingu. Shade. Siemanko, ziomuś. Dobra, tutaj mamy wiertarę gdzieś. Tam jest ochroniarz.
To jest jakaś typiara. Cegła i powiennik. Muszę jakoś to zrobić tak, żeby nikt mnie nie zauważył. Kurde, to jest zbyt dużo cywilów, żeby zrobić to, co chcę. Patrzę, gdzie są jakieś kamery. Tam jest jakiś cywil. Niech on sobie przejdzie i ja zakładam maskę. No, idź. Idź, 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 idź. Tu cywil i ten. Idzie. Muszę zabić cywila i ją. Dobra. Kurde, tam jest ciało przecież jej. Skopałem to. Czy widziałeś, ziomuś? Biorę deski.
Freeze, motherfucker. Już! F. Leżeć. Ty. Chodź. Nas wszystkich tu pozwiązywać. Chodź, chodź, chodź. Barykaduję.
Gramy. Wiertarka. Zapomniałem o niej. Kurde, zapomniałem o wiertarce, nie? Ile? 200 sekund. 240 sekund. Kurde, ja muszę kogoś zaprosić w końcu na filmik. O kurde, trzeba naprawić.
Tu, tu. A tam jest moja furgoneta. What the hell? Ale ich baseballem nawalam. Czekajcie.
Watch for more of them.
Musiałem zmniejszyć dźwięk, bo to dla mnie jest chyba za głośno jest. No chodź, pomóż mi. Dobra. Musiałem wam zmniejszyć głośność. Spaceballa walnąłem i poleciała 1000 metrów. 50 sekund, dobra.
Cover me. Reloading. Cover me. Reloading.
Się wycofują. Minionek! Trzech minionków tu było. 2, 1. Chodź. Tak, ty, chodź. Chodź, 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 chodź. Leż. Dobra. Działko. A tutaj jest, dobra. Please pound. Co to?
Get to cover.
Ała!
Got one of them.
Halo? Boty? Nie, zabiłem. Halo? Ej, co jest? Halo? Bot! Bot! Ej, ej, ej! Chodź tu. No nie gadaj! Musieli się zaciąć. Nie! Zacięli się!
Buty się zacięły i umarłem. Ja cię kręcę. No nie wierzę. A ja miałem jeszcze tyle do obrabowania. Ja bym mógł sobie milion na łatwo zarobić. Ja cię kręcę. No nie wierzę. O kurde. Ile ja nagrywam? 19 minut. Dobra. O Boże, to jeszcze jedna rundka. Nie wiem. No sobie chyba szybki mecz włączę. A co tam? A co tam? Już dawno nie grałem w szybki mecz. Siema, typku. Może to są te słabe. No to Bank Śródmiejski. Jeszcze raz spróbuję tylko, że teraz z ludźmi. Może w ogóle ja raz trafię na takiego typa, co on w ogóle zaczynał, chyba to była jego pierwsza gra i on sobie tylko biegał i nie wiedział, co robić. <laughs> Ojej. Ale czemu ta piła mi się tak szybko ten skończy? Jo, Boże święty, oni mają wszyscy po czwartym levelze. Ja. No to ja już wiem, co to będzie za gra. Mam nadzieję, że przynajmniej ogarniają tą grę. Tylko nie zakładać mi maski. Już założył maskę chyba. Co oni zrobili? Ty no co za pajace, nie? Co za pajace. Ten ci pajace. Już. Get down, get down. You, get down, get down. Już na ziemię. Już na ziemię. Ale już. Get down.
Please help!
Już. Wszyscy.
Od razu tutaj jest safe. Chodź. Gdzie oni są? Chodź. Mieli... Co? Shit, jeszcze daliście im uciec? Fuck. To jest najgorsze miejsce na safe. Dlatego nie lubię grać w szybką grę, bo ludzie nie ogarniają. Pierdziele. Co oni robią? Oni nie... No i przez nich teraz wszyscy tu są.
He's down. What's the more? Get to cover.
Co? Kto to zrobił?
Charge.
Ile? 100 sekund. Wolne działko. Los zabezpieczony. Skakuję, skakuję. To snajper? Wenty. Nas będę chronił tą. 30 sekund, ja już będę tu czekał. 30 sekund. Nie marnuj amunicji, chłopie. 15, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Otworzone. Co jest?
No w debil. On tu nie da rady przejść. Co?
Salty
No bo oni zepsuli. Nie da się. Oni to zepsuli. Bo oni nie mają tłumików i wszyscy ich usłyszeli, gdy strzelili. Przynajmniej jeden strzał to oni nie mieli tłumików i wszystko usłyszeli. Przepraszam. Już ściszam, już ściszam. Już siebie ściszam. Oni to popsuli. O, a, przegraliśmy. No. No tak myślałem, jak to czwarty level, to nie ogarniają jeszcze. Oni muszą jeszcze zrozumieć, jak to się gra. No dobra, moi drodzy, to był xsszot, więc nara!